Specjalne tunele komunikacyjne, fotokomórki, podajniki, fotoradary mierzące prędkość oraz kilometry kabli. Nie jest to odcinek jeszcze nieskończonej autostrady, ale opis części technicznej kręgielni Japa, gdzie wyjątkowo nasza ekipa mogła podglądnąć okiem kamery zaplecze, aby wszyscy mogli zobaczyć, jak funkcjonuje maszyneria toru bowlingowego.
Cały tor został zakupiony w firmie V I A ze Stanów Zjednoczonych. Producent również przyjechał nam go tutaj montować, także myśmy tutaj sami nie próbowaliśmy, nawet nie chcieliśmy próbować jego tutaj montować. To nie jest laminat. Tak naprawdę to jest cała maszyneria i ta maszyneria, która jest, nie jest widoczna dla, dla zwykłego Kowalskiego, dla zwykłego klienta, która tak naprawdę robi całą robotę.
Nikt zapewne, kto grywa w kręgle, nie spodziewa się, że pin zwany potocznie kręglem to kawałek wytoczonego drzewa oblanego masą P C V.
Kręgiel, o dziwo, jest bardzo lekki. W granicach waży mniej więcej około pół kilograma. Jest to drzewo klonowe. Byśmy go chcieli zobaczyć. Jest to drzewo klonowe, specjalnie tutaj obrobione, specjalnie wytoczone, specjalnie wyważone, ponieważ ono, maszyna stawia nam tego kręgla, ono musi być lekkie i wyważone. Natomiast kręgiel, żeby był trwały, jest specjalnie oblany specjalną masą P C V, która mu daje trwałość i elastyczność, że on nie pęknie nam, że on nam tutaj będzie służył, służył wiadomo, przez wiele miesięcy, a nawet i lat.
Okazją do podglądnięcia, jak zbudowany jest profesjonalny tor w kręgielni, były ostatnie eliminacje do mającego się odbyć w marcu finału amatorskich mistrzostw Przemyśla w bowlingu. Tym razem pierwszymi miejscami w eliminacjach zamienili się zwycięzcy z ubiegłego tygodnia.
Przed sobotą spodziewamy się pewnie dużych emocji, dużych wrażeń i jak najlepszej zabawy. Także podchodzę do tego bardzo spokojnie, na luzie i dobra zabawa to podstawa.
Zwycięzca Patryk Kołodziej i drugi w klasyfikacji dnia Bartek Wróblewski to zawodnicy, którzy zmierzą się na torze w ścisłym finale. Który z nich wygra i przekaże swoją nagrodę na szczytny cel, to się okaże już w sobotę drugiego marca.